Czy zdarzyło Ci się kiedyś użyć tej samej strategii negocjacyjnej z dwiema różnymi osobami i zauważyć, że z jedną zadziałało, a z drugą kompletnie nie? Dlaczego tak się dzieje? Dziś pokażę Ci, dlaczego znajomość profili behawioralnych zmienia zasady gry w każdej negocjacji. Czy to z klientem, współpracownikiem, czy partnerem biznesowym. Miałeś taką sytuację? Napisz w komentarzu, jaka była najtrudniejsza negocjacja w Twoim życiu. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, nazywam się Angelina Bejgrowicz. Jestem specjalistką od negocjacji i inteligencji kulturowej. W ostatnich latach opracowałam własną metodę, która łączy różne podejścia od klasycznych temperamentów przez psychologię Junga po model D I S C i wymiary kulturowe. Wszystko po to, aby pomóc Ci lepiej zrozumieć osobę po drugiej stronie stołu i budować trwałe porozumienia. Negocjacje to nie walka na wygraną i przegraną. To sztuka zrozumienia, jak druga osoba myśli, czuje i podejmuje decyzje. I tu jest sedno. Istnieją wzorce zachowań, które pojawiają się nie tylko między różnymi kulturami, ale również w obrębie jednej. Umiejętność ich odczytania może uratować albo pogrzebać porozumienie. W mojej metodzie wyróżniam osiem stylów negocjatorów. Każdy ma własną logikę. Dam Ci kilka przykładów, żebyś zrozumiał, jak to działa. Lider bezpośredni chce szybkości i rezultatów. Jeśli będziesz owijać w bawełnę, stracisz wiarygodność. Inspirator intuicyjny lubi lekkość i relacje. Jeśli będziesz zbyt chłodny, zniszczysz energię rozmowy. Relacyjny empata dąży do harmonii i zaufania. Jeśli będziesz zbyt naciskał, zablokujesz negocjacje. Analityk precyzyjny potrzebuje faktów i danych. Jeśli pokażesz tylko emocje, decyzji nie będzie. Lider wizjoner myśli przyszłościowo i szuka sensu. Jeśli skupisz się tylko na detalach, stracisz jego uwagę. Pragmatyk harmonijny ceni stabilność i przewidywalność. Jeśli zaproponujesz zbyt duże ryzyko, wzbudzisz opór. Dyplomata strategiczny rozumie układy i wpływy. Jeśli zachowasz się agresywnie, zamkniesz sobie drogę. Adaptator międzykulturowy jest wrażliwy na kontekst kulturowy. Jeśli zignorujesz różnice, stracisz połączenie. A teraz wyobraź sobie, że próbujesz zastosować jedną metodę wobec tych wszystkich typów. Niemożliwe. Pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Negocjowałam z dyrektorem bardzo bezpośrednim, typowym liderem bezpośrednim. Zaczęłam od długiej prezentacji z kontekstem. Po pięciu minutach przerwał mi i powiedział, ile to kosztuje i kiedy dostarczysz.
Wtedy zrozumiałam, że z tym typem trzeba mówić wprost, inaczej tracisz przestrzeń. Dyrektor do spraw innowacji, typowy wizjoner, oczekiwał świeżych pomysłów, a ja przynosiłam ultratechniczny plan. Efekt? Stracił zainteresowanie. Kiedy wróciłam z wizją trendów i scenariuszy przyszłości, był zachwycony. Chcesz szybką wskazówkę, jak radzić sobie z liderem bezpośrednim? Tak. Przejdź do sedna, pokaż wpływ i liczby. Nie rób, nie rozwlekaj i nie komplikuj. A teraz dla analityka precyzyjnego. Tak. Przyjdź przygotowany z danymi i analizą. Nie rób tak. Nie próbuj przekonywać go samym entuzjazmem. W kolejnych filmach szczegółowo omówię każdy typ i pokażę Ci taktyki, które działają. Chcesz dowiedzieć się, jaki jest Twój własny styl negocjacyjny? Przygotowałam dla Ciebie test, który pomoże Ci odkryć Twój dominujący profil. Link znajdziesz w opisie filmu. Zrób test, zapisz wynik i wróć tu, żeby napisać w komentarzu, czy pasuje do tego, jak zazwyczaj negocjujesz. A teraz ćwiczenie na dziś. Zwróć uwagę, jak druga osoba reaguje w sytuacji presji. Bardziej logiczne czy emocjonalnie? Obserwuj tempo rozmowy. Szybkie, wolne, konkretne czy opisowe. Dostosuj komunikację, aby stworzyć most, ale nie tracąc swojej autentyczności. Jeśli to, o czym mówię, jest dla Ciebie wartościowe, polub, zasubskrybuj i udostępnij ten film komuś, kto też często negocjuje. Nie zapomnij zrobić testu, link w opisie, i napisz w komentarzu, jaki masz profil. W kolejnych odcinkach opowiem Ci, jak negocjować z każdym z ośmiu typów, żebyś stał się negocjatorem znacznie bardziej strategicznym. A teraz powiedz, który profil jest dla Ciebie największym wyzwaniem? Daj znać w komentarzach. Do zobaczenia!